Witajcie w Sejmie Różnych Polaków. W Sejmie Rzeczypospolitej.
Lubię tę pracę, choć ona prosta nie jest, bo to są trudne osobowości, bardzo sprzeczne interesy.
Proszę Państwa o ciszę. Proszę o ciszę. Głosowało 456.
Uczynił ten budynek naszym, pokazał, że młodzi ludzie też mają w nim miejsce.
Showman, który odegrał show.
Choćby on modulował głos, grał pauzą, robił cudną gestykulację, no w końcu będziemy mieli przesyt.
Jak się skończył scenariusz tego show, a zaczęła się polityka, to się zaczął kłopot.
Ta błyskawica, panie marszałku, będzie wymierzona.
Dał się niestety obsadzić w pewnym momencie w roli tego, który te zmiany jako marszałek Sejmu blokuje.
Czy on teraz mógłby być kandydatem na prezydenta?
Ja jestem gotów na wszystkie scenariusze.
Zakończyć hamletyzowanie.
Będę kandydował, wygram, będę kandydował, przegram, nie będę kandydował, będę marszałkiem, nie będę kandydował, nie będę marszałkiem.
Umiem zaczynać, ale... Być albo nie być.
Dziękować Bogu, jeszcze żyję.
Wielki aktor jest wielki do momentu, do którego ma scenariusz. Jak się kończy scenariusz, to pojawia się problem.
Zapraszamy na scenę pana marszałka Szymona Hołownię.
Witamy!
Ostatni rok podsumowuje tak, jakby to była bitwa, od której zależało polityczne być albo nie być.
Przetrwaliśmy, jesteśmy. Mam nadzieję, że powoli będziemy rosnąć.
Droga, którą doszedł do funkcji drugiej osoby w państwie i lidera ugrupowania współodpowiedzialnego za rządy w Polsce, zaczęła się zaledwie 5 lat temu. 8 grudnia 2019 roku. Do ogłoszenia swoich politycznych aspiracji wybrał sobie wtedy Gdański Teatr.
Teatr Szekspirowski jest znakomitym miejscem, żeby zakończyć hamletyzowanie. To być albo nie być, kandyduję czy nie kandyduję. Pokornie proszę, żebyście powierzyli mi funkcję stróża naszej narodowej wspólnoty.
To, co mówiłem o tym, że możemy mieć znowu wybór, że nie musimy być zakładnikami jednych albo drugich, że Polska nie dzieli się na Polskę PiS i Polskę Platformy, bo znaczna większość z nas się w dwóch tych Polskach nie odnajduje.
Był świętej pamięci Lech Kaczyński. Pan
Wtedy, w samym środku ostatnich rządów Prawa i Sprawiedliwości, walka między partią sprawującą władzę a największą partią opozycyjną dominowała nad innymi narracjami politycznymi.
Nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich nazwiskiem mojego świętej pamięci brata.
On startował jako ktoś, kto ma tą całą scenę polityczną przemeblować, zaoferować coś radykalnie nowego.
Zauważa Jakub Majmurek, publicysta Newsweeka. Według niego wtedy podobne hasła brzmiały wręcz idealistycznie.
Chcę opowiedzieć o Polsce moich marzeń, o takiej, która jest w naszym zasięgu. O Polsce solidarnej, o Polsce zdrowiejącego środowiska, Polsce samorządnej i obywatelskiej. Pokażę wam nasz pomysł na to, jak sprawić, żeby prezydent był nie testerem, a stróżem praworządności.
Jestem zachwycona, po raz pierwszy będę miała na kogo głosować bez wahania i nie przeciwko komuś, ale za czymś dobrym.
Jest człowiek, który jest znany, który niewątpliwie ma potencjał.
Szczególnie po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że ktoś taki jest potrzebny.
Byłem jedną z tych osób, która przyszła do Teatru Szekspirowskiego, troszkę intuicyjnie czując, co tam może się wydarzyć, ale jeszcze nie wiedząc. Tak rzeczywiście gnany ciekawością pojawiłem się wtedy, by posłuchać.
W archiwalnym zapisie tego spotkania odnajdujemy Zygmunta Zmudę-Trzebiatowskiego, gdyńskiego samorządowca, który 5 lat temu entuzjastycznie witał w Trójmieście Szymona Hołownię.
Bardzo wiele w postaci Szymona Hołowni, w tym, co on mówił, no mi tak rezonowało z tym, jaki ja jestem, czy z osobą, za jaką ja się uważam. To znaczy taki człowiek z konserwatywną wrażliwością, ale jednak pełen takiej otwartości, ciekawości, chcący budować pomosty, zachęcający do tego, żeby się jakoś nie zaskorupiać w swoich poglądach, żeby patrzeć szerzej, przywołujący ten postulat rozmawiania, dialogowania ze sobą, słuchania się nawzajem.
Nie wesprą mnie partyjne przelewy, struktury, machiny, wielki biznes. Nie potrzebuję ich, bo mam was.
Poczułem się zainteresowany, żeby na tej drodze potowarzyszyć, jakoś się przydać.
Rosnące tłumy na tym i kolejnych spotkaniach Hołowni zaczęła wtedy obserwować i opisywać publicystka krytyki politycznej Katarzyna Przyborska. Mówili jej o swoich nadziejach związanych z pojawieniem się nowej postaci na scenie politycznej.
Że chcemy państwa demokratycznego przede wszystkim, europejskiego. Chcemy zwykłej uczciwości, życzliwości między ludźmi, nie chcemy skandali bezustannych, nie chcemy takiego chamstwa, brutalności w polityce, ale też w życiu codziennym.
Sobie pomyślałem, tak, to jest moja bajka.
Dobrej atmosfery towarzyszącej kampanii Hołowni nie zepsuła nawet pandemia.
To szybko też przeszło w takie działania pomocowe, solidarnościowe. Szybko się okazało, że zamiast tego, co nam się wydawało, że będzie klasyczną kampanią, to było, nie wiem, robieniem zakupów osobom, które nie mogły wychodzić z domu, no różnym akcjom informacyjno-promocyjno-pomocowym.
Kochani, mam nadzieję, że mogę się tak do was zwracać, bo łączy nas w ostatnim czasie bardzo dużo wspólna walka.
Lockdown dał też Hołowni okazję do rozwinięcia nowego kanału komunikacji z potencjalnymi wyborcami.
To, że dzielicie się z nami pieniędzmi, dzielicie się swoją aktywnością.
Jest dobry w social media, potrafi mówić, potrafi nagrywać live'y, koncentrował na sobie uwagę, tych odsłon miał naprawdę bardzo dużo.
Słuchało go mnóstwo ludzi.
Jak będzie trzeba, to wszystko oddam, żeby właśnie taka była.
Gdy mówił o Polsce i konstytucji, płakał. Ten film zniknął później z oficjalnego profilu kandydata.
Trzymajcie się ciepło. Zrobimy tę robotę.
Jeszcze raz witam ze sztabu Szymona Hołowni.
W pierwszej turze z wynikiem ponad 13% zdobył trzecie miejsce.
Przed nami exit pole. Pierwsze dane o wynikach.
Dzień dobry, dziękuję za Państwa taktyczną obecność.
Po udanych dla siebie wyborach ogłosił założenie partii. Notowania Polski 2050 Szymona Hołowni poszybowały niemal od razu po zarejestrowaniu. W kwietniu 2021 roku prześcignęła nawet Koalicję Obywatelską i z wynikiem 20% była jedyną partią, która mogła zagrozić PiS-owi. Jednak już 2 miesiące później świetną tendencję przerwał powrót do Polski dawno niewidzianego polityka.
Donaldu Tusku, bój się Boga, wreszcie jesteś. Czekaliśmy.
Donald Tusk ogłosił wtedy powrót do kraju i ruszył w Polskę.
To jest też ten moment, w którym Platforma ponownie wyprzedza Polskę 2050 w sondażach i kiedy zaczyna się zjazd sondażowy formacji Hołowni, który kończy się koniecznością zawarcia sojuszu wyborczego z PSL-em i utworzenia trzeciej drogi. No i to jest takie pierwsze gaśnięcie gwiazdy Hołowni.
Wszyscy się bali, czy oni w ogóle wejdą do parlamentu, czy przekroczą próg wyborczy.
Przypomina Jakub Bierzyński, socjolog i ekspert w dziedzinie wizerunku politycznego.
Nawet Donald Tusk apelował o to, żeby głosować na swoich konkurentów,
Robią swoją dobrą pracę dzisiaj. Pozdrówcie ich serdecznie.
bo klęska Hołowni oznaczałaby zwycięstwo Jarosława Kaczyńskiego.
No mówiono, 3 miesiące przetrwacie, upadniecie, pół roku do wyborów to już w ogóle nie dociągniecie. Ciebie już nie będzie. Ja sam umierałem politycznie 6 razy, był już koniec Hołowni. Dziękować Bogu, jeszcze żyję.
Hołownia i jego Polska 2050, tworząca z PSL trzecią drogę, odnieśli jednak sukces, zdobywając blisko 15% głosów.
Zaskakująco dobry wynik, no i to był taki pierwszy polityczny kop dla Hołowni po wyborach, no a drugim był jego wybór na marszałka Sejmu i to, jak sobie na tym stanowisku poradził.
Zwycięska antypisowska koalicja osiąga porozumienie w kwestii podziału stanowisk w parlamencie. Szymonowi Hołowni przypada stanowisko marszałka Sejmu. Dostał szansę, którą według naszych rozmówców wykorzystał z nawiązką.
Nagle Szymon Hołownia stał się taką pierwszą gwiazdą Sejmu dziesiątej kadencji.
Spędzimy tu jeszcze 2 lata.
Obawiam się, że szybko skończą się panu metafory, którymi chce mnie pan obrażać.
Nagle kanał Sejmu na YouTubie zyskał jakieś po prostu niesamowite liczby subskrybentów. No i też jeżeli popatrzymy na te odsłony transmisji pierwszych posiedzeń Sejmu dziesiątej kadencji, to one też szły w jakieś rekordowe liczby.
Mogę pana zapewnić, że państwa groźby nie robią na mnie żadnego wrażenia.
SejmFlix był wielkim sukcesem.
Zaraz, chwilę, krzyknijcie cicho, bo nie mogę się porozumieć z posłem.
Dla mnie to było fascynujące oglądać to, bo mam wrażenie, że odkrył jakiś patent.
Tak? Czy pan mnie nie okłamuje? Proszę spojrzeć w moje oczy. Czy pan mnie nie okłamuje?
Jest jakiś sympatyczny belfer, który w inteligentny sposób rozgrywa klasowych łobuzów, przywraca porządek, robi to z wdziękiem, robi to z jakąś charyzmą.
Jeżeli nie będzie pan mówił w sprawie zmian w składach osobowych komisji sejmowych, to będzie mi bardzo przykro. Proszę się odwrócić do mnie i raz jeszcze spojrzeć w moje oczy, panie pośle. Okłamał mnie pan.
Fantastyczny oddech w postaci pozycji marszałka Sejmu, świetny performance.
A nagle Hołownia wydawał się być tym politykiem, który w końcu zainteresował pracami Sejmu młode pokolenie, zainteresował ludzi, którzy wcześniej w ogóle niespecjalnie wydawali się zainteresowani polityką.
Widziałem, jak moje córki nastoletnie oglądały te posiedzenia Sejmu. Mówię, wielka lekcja WOS-u, bardzo fajna.
Kto z pań i panów posłów
Ludzie nawet umawiali się w kinach na oglądanie w Sejmu na wielkim ekranie, co do tej pory było czymś zupełnie niewyobrażalnym.
głosowało 456?
To był fenomen, który przypisywano Hołowni.
Uczynił ten budynek naszym, pokazał, że młodzi ludzie też mają w nim miejsce.
Nawet w zagranicznych mediach o tym piszą i no, fajnie być uczestnikiem, fajnie brać udział w czymś takim, poza tym to będzie super śmieszne.
Gwiazda Hołowni wtedy, na początku Sejmu dziesiątej kadencji, przez pierwsze miesiące jego prac, od jesieni 2023 do zimy 2024, rozbłysnęła bardzo jasno.
Przerwa przed chwilą miała miejsce. Proszę mnie nie obrażać, panie pośle.
Bardzo fajny, dobry początek, który budzi nadzieję, budzi ciekawość. Później coś za tym musi iść, tak? Na dziś podejrzewam, te wszystkie statystyki oglądalności też są już zupełnie inne. Efekt świeżości minął.
Sprawdziliśmy, o ile na początku transmisję obrad w internecie śledziło nawet po kilka milionów widzów, o tyle ostatnio liczby te spadły do kilkudziesięciu tysięcy.
Ludziom SejmFlix, no tak jak każdy serial, po prostu się w pewnym momencie zaczął nudzić.
To nie jest polityka, to jest performance, bo to jest bardzo medialna postać, showman, który odegrał show. I jak się skończył scenariusz tego show, a zaczęła się polityka, to się zaczął kłopot.
Pani poseł Anna Maria Żukowska, klub Lewicy. Bardzo proszę, pani poseł.
Największy z politycznych kłopotów przyszedł nie ze strony opozycji, ale własnej koalicji.
Panie marszałku.
Zamrażarkę sejmową zamienił pan na uśmiechniętą chłodnię.
Ja chcę zrobić wszystko, żeby zminimalizować ryzyko dla polskich kobiet, że odbędzie się w tym Sejmie polityczny show i polityczna debata, a wyjdziemy stąd z niczym i nic zaprezentujemy tym, które protestowały przez tyle miesięcy i tyle lat na ulicach.
Hołownia nie dopuścił do głosowania projektów liberalizujących prawa aborcyjne w Polsce przed kwietniowymi wyborami samorządowymi.
To jest moje staranie.
Twierdził, że nie chciał upolityczniać tej kwestii w gorącym czasie kampanii wyborczej.
Drodzy Państwo, możecie mnie za to oskarżać, możecie mnie za to winić, natomiast
Ja wiem, że ludzie oczekiwali, że będzie decyzja, będzie uchwalone, będzie zrobione, bo oni nie żyją na poziomie jakichś tam układanek politycznych. Tylko ja mówię, jak jest. Mamy Sejm, jaki mamy i mamy prezydenta, jakiego mamy.
Kręcił. Po prostu kręcił od początku. Ustawy o dekryminalizacji aborcji, pomocnictwa w aborcji i legalizującej aborcję przynajmniej do 12 tygodnia miały mieć numery 1 i 2. On obiecywał na samym początku, że nie będzie żadnej sejmowej zamrażarki.
problem nie jest we mnie, problem jest w tym, czy dzisiaj jest polityczna zgoda na to, żeby potraktować kobiety tak, jak zasługują.
Może jest zatrzymany w swojej bańce religijnej, nie oznacza, że kobiet, których jest, podejrzewam, kilkanaście milionów w Polsce, one mają po prostu umierać, bo jakiś mężczyzna sobie tak chce.
Szymon, słyszałeś?
W czasie, gdy spadła na niego fala krytyki ze strony koalicjantów, nie zawahał się wziąć udziału w zorganizowanym w Sejmie pokazie filmu dokumentalnego opowiadającego o losie konkretnych kobiet z doświadczeniem ciąży obarczonej śmiertelnymi wadami. Decyzja Trybunału Julii Przyłębskiej w praktyce zakazała aborcji w takich przypadkach.
Co by było, gdyby w tej sytuacji, panie marszałku, była pana żona i jaka by była podjęta decyzja?
Pan kiedyś zapłakał nad konstytucją i myślę, że w swoim sumieniu mógłby pan też zapłakać podobnie nad losem polskich kobiet. Gdyby pan tak wyważył tą swoją empatię, której ma pan wiele, a homo politykusa, którym panu jest, to będzie panu łatwiej podjąć właściwą decyzję.
Skończyło się tak, jak się skończyło, czyli ustawy nie zostały te, które sprawozdawała komisja, przegłosowane. Ale ja dzisiaj, rozmawiając ze wszystkimi, z którymi rozmawiam, mówię im, słuchajcie, do końca roku możemy mieć dwie ustawy. Mamy zero. Możemy mieć dwie ustawy. Dlatego, że z tej komisji przy wykonaniu odpowiedniej pracy politycznej może wyjść ustawa trzeciej drogi, która już poprawia sytuację w odniesieniu do tego, co jest dzisiaj. Ale może też wyjść ustawa depenalizacyjna po pewnych zmianach, co do których wszyscy się pewnie zgodzimy.
A ta błyskawica, panie marszałku, będzie wymierzona
Dobrze, przyjąłem to do wiadomości.
Szymon Hołownia postuluje więc przegłosowanie projektu ustawy Polski 2050, która przywraca kompromis sprzed wyroku Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej oraz ponowne głosowanie nad odrzuconą, m.in.
Szanowna pani poseł, informuję, mogę prosić o ciszę? Chwilę. Za chwilę, panie pośle. Została wyznaczona data, kiedy zostaną rozpatrzone.
głosami posłów z PSL-u, ustawą znoszącą karanie za pomoc przy aborcji. Tu zmiana, którą tym razem PSL poparłby, miałaby polegać m.in. na wyliczeniu osób, głównie najbliższych członków rodziny kobiety w ciąży, które nie mogłyby być karane za pomoc w przeprowadzeniu aborcji.
Nie zgadzamy się we wszystkim, ale
Hołownia podkreśla przy tym, że mimo iż w sprawie dekryminalizacji pomocnictwa w aborcji ma zbliżone poglądy do swojego koalicjanta z Trzeciej Drogi, to podobnie jak w lipcu podniósłby rękę za tą ustawą. Wciąż jednak ciągnie się za nim łatka, która bardziej pasuje do PSL.
Po PSL-u no, nikt się nie spodziewał tego, że PSL tutaj będzie jakąś siłą <laughs> działającą na rzecz liberalizacji prawa aborcyjnego. A w przypadku Polski 2050 ta sprawa jest tym bardziej niewygodna dla Hołowni, że jednak elektorat Polski 2050 no, jest bardziej w tych kwestiach liberalny.
Według sondażu Ipsos dla TOK FM i OKO.press prawie 90% z nich popiera aborcję do 12 tygodnia. Poglądy w tej sprawie zmienił nawet człowiek, który towarzyszył Hołowni w jego politycznej drodze od samego początku.
Bardziej już zliberalizowałem swoje poglądy pewnie niż Szymon Hołownia, w tym sensie można powiedzieć, że on jest bardziej wiarygodny jako konserwatysta niż ja. No może dlatego, że on jeszcze ma małe córki, a ja mam córki 20- i 18-letnie i po prostu też ten element wrażliwości i spojrzenia wprowadziły w moje męskie życie, też patrzę na to inaczej.
umiem zaczynać, ale z innymi rzeczami może być trochę gorzej.
Jak zauważa Jakub Majmurek, do Hołowni nie tylko przylgnęła łatka głównego hamulcowego liberalizacji prawa aborcyjnego. Coraz większym problemem wizerunkowym staje się też brak zrealizowanych projektów, którymi mógłby się pochwalić.
Nie, nie przeżyją, nie ma szans.
Polsce 2050 nie udało się w tej koalicji zgromadzić czy osiągnąć żadnego istotnego sukcesu legislacyjnego. Nie ma żadnej ustawy, którą można by nazwać Lex Polska 2050, która dzięki tej partii, tylko dzięki niej zostałaby przeprowadzona i która byłaby kojarzona z jej polityką. Lewica ma na przykład rentę wdowią.
Słyszał pan pewno o KPO? Kto dowiózł KPO? Oczywiście rząd koalicyjny, tak samo jak koalicja dowiozła lewicy rentę wdowią. Ale KPO, na które tak czekaliśmy, miliardy złotych dla Polski, kto dowiózł? Dowiozła minister Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, która skąd jest? Z Polski 2050.
Przypomnijmy, że negocjacje i ostateczne porozumienie w tej sprawie osiągnął osobiście w Brukseli Donald Tusk. Żeby więc Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz mogła ten proces domknąć, szef rządu musiał go rozpocząć.
Koalicja 15 października to nie jest miejsce, w którym wszyscy dyskutują, wszyscy się naradzają, a na końcu realizuje się program jednych z naszych przyjaciół z lewicy. To nie na tym ma polegać koalicja 15 października.
W ten sposób Hołownia komentuje sprzeciw lewicy wobec sztandarowego obecnie projektu Polski 2050 obniżenia składki zdrowotnej dla przedsiębiorców.
Koalicja 15 października to partnerstwo. To ludzi. Musimy to dowieść. Musimy to dowieść. I musimy dowieść sprawiedliwą składkę zdrowotną.
Ale tutaj w tej chwili też właśnie bardzo wyraźnie widać problemy polityczne z przywództwem Hołowni, no bo z jednej strony Hołownia, wypowiadając się w sposób, że składka zdrowotna nikogo nie leczy, a zabija małe firmy i drobnych przedsiębiorców, no ustawia się na takich pozycjach bardzo radykalnego populizmu libertariańskiego, antypaństwowego, który byśmy kojarzyli raczej z takimi politykami jak Sławomir Mentzen.
Ja się z nikim nie ścigam. Na libertarianizm albo na to, kto bardziej o tej składce powie. Wie pan, dla mnie to jest prosta sprawa. Ludzie są w Polsce okradani. Czymś, co się nazywa składka zdrowotna, a tak naprawdę jest parapodatkiem wprowadzonym za Morawieckiego przez tak zwany Polski Ład, który oni nie wydawali na żadne zdrowie, bo to nie była składka zdrowotna, to była składka węglowa. Oni za to węgiel z Kolumbii kupowali. I to jeszcze za drogo, za późno.
To nie był przekaz Polski 2050, kiedy ta partia powstawała. To była partia, która, przypomnijmy, na swoich początkach wzywała do zwiększenia nakładów na zdrowie, co też jest zresztą obietnicą zapisaną w umowie koalicyjnej.
Nie wiadomo dokładnie.
I być może na tym właśnie polega największy problem Hołowni, twierdzi Jakub Bierzyński. Ludziom, którzy kiedyś popierali Hołownię, coraz trudniej jest się z nim utożsamiać.
Gra polega na tym, żeby narzucić swój język opisu rzeczywistości, żeby wyborcy zaczęli posługiwać się tym językiem, żeby widzieli ten świat przez te okulary, który dany lider chce im założyć. Bo wtedy dla nich ten podział na my i oni jest ważny, istotny, wpływa na ich wybory polityczne. A Szymon Hołownia tego języka nie ma. Po wyborach nastąpił kryzys.
Nawet jeżeli to dzisiaj jeszcze komentariatu tak zwanego nie przekonuje, to niech go przekonają wyniki. 31 naszych posłów siedzących na sali i ponad 60 trzeciej drogi. Niech mi ktoś powie, że trzecia droga się skończyła, że jej nie ma. Przeciwnie, ona się dopiero zaczyna jako koncept.
Proszę o powstanie.
Wcześniej, jak twierdzi, działo się zbyt wiele, by móc spokojnie rozwijać jakikolwiek nowy polityczny projekt.
Po 15 października zaczęła się tak naprawdę przygotowanie do samorządowych, a później do europejskich, które skończyliśmy chwilę przed wakacjami.
To był taki młyn, to była taka młócka, to były tak trzy zupełnie inne historie do zagrania. Nieustanne kampanie, zmęczeni ludzie, aparat, który już ma wszystkiego dość. Ale przejechaliśmy. Później były wakacje, teraz jest restart systemu politycznego, tak wygląda kalendarz.
Nie wyrzucą tych ustaw do kosza.
Tymczasem w kalendarzu politycznym coraz istotniejsza zdaje się data kolejnych wyborów.
Poseł.
Czy on teraz mógłby być kandydatem na prezydenta?
Hołownia nie może nie wystartować, bo jeśli nie wystartuje, albo jeśli w ogóle Polska 2050 nie wystawi kandydata, czy Trzecia Droga nie wystawi kandydata, to będzie taki trochę sygnał, że ta walka została oddana walkowerem i że ten projekt Hołownia jest w zasadzie skończony.
Wczoraj zresztą.
Tu człowiek, który na polityczną drogę wszedł w teatrze szekspirowskim, znów według naszych rozmówców zaczyna hamletyzować.
Ja jestem gotów na wszystkie scenariusze. Będę kandydował, będę kandydował, wygram, będę kandydował, przegram, nie będę kandydował, będę marszałkiem, nie będę kandydował, nie będę marszałkiem. Wie pan, to też jest pewien komfort, jak się przychodzi do polityki z poczuciem takiej wewnętrznej wolności, że się trochę nic nie musi, że się chce.
Czas idzie do przodu. On ma szansę jeszcze coś zrobić, zatoczyć jakieś kolejne koło, gdzieś wybrnąć, skręcić, uciec.
Opuścić miejsce pomiędzy, bo to nie jest perspektywiczne miejsce w polityce i to jest bardzo trudna pozycja do utrzymania, bardzo efemeryczna, a raczej pójść w stronę Kosiniaka-Kamysza, czyli nowoczesny konserwatyzm, tak? Czyli jestem zamiast PiSu.
Może na przykład, nie wiem, spróbować sięgnąć po tych wyborców, którzy są trochę bardziej konserwatywni, ale też nie chcą powrotu PiS i nie chcą pisowskiego kandydata i w ten sposób zebrać jakichś wyborców.
Według naszych rozmówców receptą wydaje się więc powrót do korzeni, do ludzi, którzy uwierzyli mu, gdy wchodził do polityki. I on sam, biorąc pod uwagę to, co mówił podczas ostatniej konwencji swojej partii, zdaje sobie z tego sprawę.
Ja muszę powiedzieć, mam wrażenie, że ostatnio jeździłem za mało, że poświęciłem się w znacznej mierze temu, z czym wiąże się funkcja marszałka Sejmu, mnóstwem rzeczy, które w związku z tym trzeba załatwić. To wszystko jest ważne, ale brakuje mi już tego, żeby znowu pojechać do ludzi, żeby znowu pojechać do was, do waszych regionów, rozmawiać, twardo konfrontować się z tymi, którzy przyjdą do nas. Kto robi zdjęcie?
Z tym jednak może być problem. Bo przynajmniej w części regionów Polska 2050 zerwała cenne więzy z ludźmi, którzy Hołowni towarzyszyli od początku, uważa Zygmunt Zmuda-Trzebiatowski.
Wiem, że dziś w Polsce jest bardzo wiele osób w różnych regionów Polski, które po prostu po wykonaniu tej pracy zostały, no brutalnie mówiąc, odstrzelone.
Ma między innymi na myśli samego siebie.
Dostałem jakiś taki zdawkowy mail, na którym dowiedziałem się, że już nie jestem w strukturach Polski 2050.
Zajął się budowaniem innego projektu i okazał się skuteczny. To on stoi za sukcesem Aleksandry Kosiorek, która zdetronizowała Wojciecha Szczurka po 26 latach jego nieprzerwanej prezydentury w Gdyni. Sugeruje, że ten sukces mógł przy innym rozwoju wydarzeń należeć do partii, w którą kiedyś uwierzył, a tymczasem Polska 2050 w Gdyni praktycznie nie istnieje.
Nic nie powstało, nie ma żadnego środowiska, to środowisko nie kandydowało do Rady Miasta, to środowisko nawet nie współtworzyło żadnej listy. To mi pokazuje, że naprawdę ten projekt w kategorii budowania ruchu, zapraszania do współpracy na dłużej wielu osób się zupełnie nie udał, nie?
Hołownia przyznaje, że ze Zmudą Trzebiatowskim nie porozumiały się regionalne władze partii, dlatego musiał odejść.
Ja mu szczerze gratuluję jego sukcesów. My mamy swoje. Mocno trzymam kciuki za Zygmunta. Wiem, że jest bardzo dobrym i oddanym Gdyni samorządowcem. Walczy jak lew, nie przejmuje się krytyką i jedyne, co mógłbym dzisiaj mu powiedzieć, to go Zygmunt, go, rób robotę. Natomiast czasami jest tak, że pewne rzeczy robimy razem, czasami je robimy osobno.
Przypomnijmy, Zmuda Trzebiatowski sugeruje, że problemy z utrzymaniem spójności w partii Hołownia ma nie tylko na Pomorzu, ale i w innych regionach.
I dzisiaj zastanawiamy się nad tym, komu powierzyć odpowiedzialność.
Mnie otaczają wciąż ludzie, którzy mają dokładnie tę samą energię, o której pan mówi, bo myśmy razem zaczynali. Bo to są dalej ci ludzie z tym obywatelskim duchem, który był, a to, że jedni ludzie z obywatelskim duchem poróżnili się na jakimś etapie drogi z innymi ludźmi z obywatelskim duchem, to się zdarza nie tylko w naszej partii.
Jesteśmy tymi samymi ludźmi. Proszę, uwierzcie w nas jeszcze raz i nie przestawajcie w nas wierzyć. Dowieziemy to, na co się umówiliśmy.
Różne partie polityczne będą nam proponowały swoich kandydatów na prezydenta i jedną z tych partii może być Polska 2050 i jednym z partyjnych kandydatów może być Szymon Hołownia. Rozumiem, że teraz będę w roli tego wyborcy, który na spokojnie patrząc, kogo ma do wyboru, ocenia, do kogo mu najbliżej i podejmuje pragmatyczną decyzję, ale tego czegoś ukłucia w serduchu, tej gotowości zerwania się z fotela, tego powiedzenia, w czym mogę pomóc, to już nie będzie.
Dzięki wam jeszcze raz. Jesteście naprawdę rewelacyjną drużyną. Polsko 2050.
Dla Czarno na Białym, Marek Osiecimski.